Joanna Tkaczewska, Wydział Technologii Żywności, Uniwersytet Rolniczy w Krakowie.
Proszę powiedzieć, jakie właściwości odżywcze ma mięso karpia i dlaczego warto go jeść?
Mięso karpia jest doskonałym źródłem białka, przede wszystkim białka pełnowartościowego, czyli takiego, który zawiera wszystkie składniki, których nasz organizm nie potrafi sam syntetyzować. Jest białkiem lekkostrawnym dodatkowo, tak? Czyli świetnie się będzie sprawdzał w dietach łatwostrawnych. Zawiera bardzo korzystny profil kwasów tłuszczowych, czyli te kwasy z rodziny omega trzy, które również powinniśmy dostarczać z pożywieniem. No i całkiem sporo kolagenu, czyli tego składnika, który ma znaczenie dla naszych stawów, dla wyglądu naszej skóry.
A skoro ma takie właściwości, można powiedzieć, funkcjonalne, to y, pomyśleli Państwo o tym, w jaki sposób można by wykorzystać y, jego właściwości w produktach na przykład dla sportowców?
No, było dla nas jasne, że trzeba tutaj próbować tego karpia promować i dystrybuować nie tylko w formie tradycyjnego fileta na, na Wigilię, ale także w innej postaci dostępnej przez cały rok. Stąd też pomysł na przekąskę, batonik energetyczny z dodatkiem mięsa karpia. Zaprojektowaliśmy taki batonik w ramach projektu finansowanego z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, projektu LEADER. Ten batonik w swoim składzie zawiera trzydzieści, ponad trzydzieści procent mięsa z karpia, ale także daktyle, nasiona, płatki gryczane i wykazuje, wykazuje bardzo duży potencjał przeciwutleniający dla naszego organizmu, czyli pomaga nam redukować stres oksydacyjny.
A jaki w smaku jest ten batonik?
Smak jest dosyć zaskakujący i nieoczekiwany. Jest to na pewno słodka przekąska, dlatego że ta słodycz wynika z dodatku daktyli. Przyprawiony jest cynamonem. Większość z konsumentów, które go próbowały, twierdzą, że w zasadzie to gdybym nie powiedziała, to nie widzieliby w ogóle, że tam jest ryba. Jest to taka przekąska bardziej na słodko, tak można powiedzieć.
Rozumiem. A kiedy można liczyć na to, że ten batonik zainteresuje jakąś firmę spożywczą, która będzie go chciała produkować? Jak Państwo myślą o skomercjalizowaniu tego produktu?
Badania kliniczne, czyli badania polegające na tym, że sportowcy zrzeszeni w Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie jedzą tą przekąskę i badamy jej efekt, nadal trwają. Te badania nie są jeszcze zakończone, ale mamy nadzieję, że w połowie przyszłego roku będziemy już znać rezultaty. No i wtedy ta komercjalizacja jak najbardziej będzie możliwa, a nawet przez nas oczekiwana.
Dziękuję bardzo.